Jeżeli chodzi o teoretyczne aspekty czy topologiczne aspekty butelki Kleina, to mam Wam do powiedzenia niestety tylko tyle. Jest to obiekt jednostronny, którego wnętrze jest jego zewnętrznym, ma zerową objętość, ale niestety tylko w czterech wymiarach. Kiedy zanurzymy tę czterowymiarową strukturę w trzech wymiarach, uzyskamy coś, co jest zdolne do przechowywania płynów i coś, co ma to takie trochę niedozwolone, ale wymagane przecięcie. Ale jeżeli chcecie posłuchać o tym, jak przebiegała transakcja, czy jak przebiegała moja korespondencja z panem Stollem, to koniecznie zostańcie, bo czegoś tak pozytywnego naprawdę nigdy nie doświadczyłem, a zamawiam w internecie już długie lata. Po pierwsze, jak już widzieliście, na pudełku są wszelkiego rodzaju napisy o tym, chociażby, że paczka została nadana pocztą lotniczą, albo że zawartość jest delikatna. I są one tutaj również w języku polskim, nie ja je pisałem. To jest pismo właśnie pana Cliffa Stolla, który bardzo chciał, żeby butelka dotarła do mnie w jednym kawałku i zadbał o to, żeby odpowiednio się o nią troszczyli nie tylko przewoźnicy amerykańscy, ale również i polscy. Po drugie, w momencie, kiedy dokonałem zakupu, kiedy przelałem pieniądze, dostałem e-mail od pana Stolla, w którym pytał on, czy w jakikolwiek specjalny sposób potraktować moją butelkę. Ja mu odpisałem, że prowadzę popularnonaukowy kanał na YouTube, że chciałbym opowiedzieć o wstęgach Mobiusa, że chciałem, żeby ta butelka była elementem wystroju. I w związku z tym poprosiłem o podpisanie jej. Zresztą, jak widzieliście, dodał od siebie również życzenia uśmiechów. I w ciągu 2 godzin miałem na swojej skrzynce 15 zdjęć, na których Cliff Stoll oprowadza podpisaną dla mnie butelkę po swoim ogrodzie w Oakland, opowiada, jaka jest temperatura, jaka pogoda, wyraża, no myślę, że nie przesadzę, jeżeli powiem zachwyt na temat tego, że ktoś <laughs> pragnie opowiedzieć Polakom o jednostronnych obiektach, o wstędze Mobiusa, o butelce Kleina. I pomyślałem, że byłoby fajnie, gdybym w jakikolwiek sposób wyraził podziękowania za takie entuzjastyczne podejście do transakcji. W związku z tym będę wdzięczny, jeżeli mi w tym pomożecie i dacie kciuk w górę pod komentarzem, który znajduje się pod tym filmem, w którym mówimy dziękuję <laughs> za butelkę, która będzie elementem mojej dekoracji. Mi będzie bardzo miło, mam nadzieję, że panu Stollowi, któremu pokażę później print screena z tym, jak wiele osób jest za tym, że wstęgi Mobiusa, że jednostronne obiekty są ciekawe, że matematyka jest ciekawa. Myślę, że dla niego też będzie to bardzo pozytywne doświadczenie. No ale jest jeszcze trzecia rzecz. Nigdy nie śmiałem się w głos, czytając dokumentację, która przyszła z paczką, do momentu, aż otworzyłem tę. Po prostu jest tutaj tak dużo matematyczno-fizyczno-biologiczno-chemicznych, geograficznych smaczków, że po prostu nie idzie się nie uśmiechnąć, jeżeli ktokolwiek ma takie odrobinę nerdowskie podejście do nauki. Chociażby fakt, że inspekcji mojej butelki dokonał operator o numerze E do potęgi I pi plus 1, co, jeżeli ktoś wie o matematyce, jest wzorem, w zasadzie najpiękniejszym wzorem w historii matematyki, najpiękniejszym równaniem w historii matematyki. Dostajemy ponadto wykaz warunków bezwarunkowej gwarancji. Najciekawsze to chyba to, że przez 5 lat mamy gwarancję, że nasza butelka będzie wolna od magnetycznych monopolii.
A jeżeli znajdziemy jakikolwiek magnetyczny monopol, to możemy oczekiwać zwrotu pieniędzy zaraz po tym, jak otrzymamy Nagrodę Nobla. Ponadto jest uwaga, że te wszystkie wartości, parametry butelki nie mogą być w żaden sposób potwierdzone przez różne instytucje, które są tutaj dokładnie wymienione. I wśród tych instytucji znajduje się American National Institute of Standards and Technology, Measurement Canada i tak dalej, i tak dalej, aż w pewnym momencie trafiamy nawet w wykazie na Polski Komitet Normalizacyjny. Także w Polsce niestety nie możemy mówić z pewnością, czy nie możemy się powołać na Polski Komitet Normalizacyjny, mówiąc, że ta butelka ma zerową objętość. Prawdopodobnie nie wystawili oni akredytacji. Warto jeszcze zaznaczyć, kto podpisuje się pod tym wszystkim, pod tymi wszystkimi parametrami butelki. Otóż jest to pani, tłumacząc na polski, mediana, moda, średnio średnia, asystentka uśredniacza. Mam nadzieję, że wybaczycie mi jeden taki mniej naukowy odcinek, ale po prostu musiałem się z wami podzielić tym, co trzymałem w rękach, bo tak fajnej naukowej rzeczy jeszcze nigdy nie miałem. No i zachęcam Was do rozważenia kupna czegoś takiego, bo każdy fan nauki potrzebuje takiej odpowiedniej ozdoby swojego domu. Tak czy owak, nie tylko można kupić Erlenmeyerkę Kleina, ale także butelkę Kleina zwykłą, butelkę na wino Kleina, szalik, który jest wstęgą Mobiusa, czapkę, która jest butelką Kleina i tak dalej, i tak dalej. Także kończąc jeszcze raz, będę wdzięczny, jeżeli dacie łapkę w górę pod moim komentarzem, który znajduje się pod tym filmem, w którym dziękuję Cliffowi Stollowi za to, jak potraktował moją paczkę, bo naprawdę sprawił mi bardzo dużo frajdy i wy mi sprawicie dużo frajdy, jeżeli pomożecie mu jakoś wymiernie, jako polskie społeczeństwo podziękować za to, co robi, za to, jakie ma podejście do popularyzacji nauki. Ja tymczasem mówię Wam już do zobaczenia, do usłyszenia, a po chwili przerwy jeszcze będę miał kilka słów w obcym języku do człowieka, który sprawił mi taką frajdę. Dear Mr. Stoll, I want to say thank you for sending me this amazing Klein Erlenmeyer flask. And as far as I know, this video was the first time when people in Poland were able to listen in Polish about this amazing four-dimensional shape and watch it 3D immersion at the same time. And I must say it's only thanks to you. Moreover, I hope you'll find it positive or at least interesting that my previous video about Mobius loops was viewed by roughly 1 in every 500 Polish people, and most of them almost demanded another one about non-orientable objects, which was possible thanks to you, thanks to your Klein bottle. And that's another reason why I want to say thank you very much. I hope you will never stop doing what you're doing. And greetings from Poland, smiles from Poland. Thank you very much once more.